W 31. odcinku Miłości i Nadziei, który zobaczymy 13 września o godzina 17:15 w TVP2, Suat zleci gangsterom śledzenie Elif. Yildiz zadłuży się u lichwiarza, a Kuzey dowie się, że w sprawę śmierci budowlańca jest zamieszana Handan. Suat rozkazuje swoim ludziom uciszenie Elif. Stażystka zostaje przez nich zaatakowana. Jeden z napastników zabiera jej torebkę, w której znajduje się dowód potwierdzający przelew pieniędzy dla świadka. W ostatniej chwili kobietę ratuje Kuzey i sam rozprawia się z napastnikami. Elif informuje go, że za zniknięciem świadka śmierci Mustafy stoi jego przyszły teść, Suat. Kobieta jest przekonana, że również Handan maczała palce w tej sprawie. Słono za to zapłacą, mówi zdenerwowany prawnik. Tymczasem Yildiz, zadłużywszy się u lichwiarza, nagle się rozmyśla i prosi go o anulowanie pożyczki. Według niego nie jest to jednak możliwe. W pewnej chwili w Lombardzie pojawia się Suat, który śledzi siostrę Murwę. Mężczyzna chce uregulować jej dług. Miłość i nadzieja, odcinek 31, streszczenie szczegółowe. Yildiz jest w biurze lichwiarza, gdzie pożycza 100 tysięcy lir, których zażądał od niej Kursat w zamian za opiekę nad synem. Po podpisaniu umowy lichwiarz informuje ją, że za pół roku będzie musiała oddać 200 tysięcy. Ta kwota wprawia kobietę w osłupienie. Chce zrezygnować z pożyczki i oddać pieniądze, ale lichwiarz twierdzi, że to niemożliwe. Niespodziewanie w biurze pojawia się Suat, który każe Yildiz wyjść, a sam odbywa rozmowę z Hochsztaplerem. Po rozmówieniu się z lichwiarzem Suat zabiera Yildiz do parku. Kładzie przed nią umowę, którą podpisała, i mówi, weź to.
Jak zdobyłeś ten papier? Pyta siostra Murwę. Skąd wiedziałeś, że tam będę? Kto kocha, ten wie. Jak mógłbym tak po prostu cię zostawić i pozwolić, byś wpakowała się w kłopoty? Tacy ludzie niszczą innych. Wyssaliby cię do ostatniej kropli krwi. Jak mogłaś pójść do lichwiarza? Co miałam zrobić? Byłam zmuszona. A skąd ty go znasz? Znam zarówno włóczęgów, jak i bogatych ludzi. Nazywam się Suat Caliskan, zapomniałaś? Yildiz wyciąga z torebki kopertę z pieniędzmi od lichwiarza i podaje ją Suatowi, chcąc, by je zwrócił. Spłaciłem już twój dług wobec nich, nie martw się, oznajmia mężczyzna. Te pieniądze nie mają dla mnie znaczenia. Tu chodzi o twojego syna. Choć raz pozwól sobie pomóc. Nic jeszcze nie jadłaś, prawda? Poczekaj na mnie tutaj. Suat odchodzi, a chwilę później wraca z drożdżówką i herbatą. Akcja przenosi się do miejsca, gdzie Ege skonfrontował się ze swoją mamą i zdemaskował jej intrygę. Chłopak chce odejść, ale Belkis zatrzymuje go i mówi, jesteś moim synem. Przez lata myślałam, co jesz, co pijesz i w co się ubierasz. Teraz ktoś skradł serce mojego dziecka, które tak bardzo cenię. Czy to coś złego, że interesuje się tym, w czyich rękach znajduje się serce mojego syna? Ege obejmuje matkę i odpowiada, nie, mamo, masz rację. Ale dziewczyna nie jest na to gotowa, ja też nie. Daj mi czas. W przeciwnym razie. W przeciwnym razie co? Wyjedziesz jeszcze dalej? Ty o tym zdecydujesz, pada odpowiedź, po której Ege odchodzi. Akcja przenosi się do domu Kuzeja. Prawnik opiekuje się Elif po tym, jak została napadnięta na ulicy, oraz zgłasza sprawę na policję, twierdząc w rozmowie z funkcjonariuszem, że Elif została napadnięta i okradziona przez kieszonkowców.
Może to nie byli kieszonkowcy, sugeruje Elif, gdy Kuzey kończy rozmowę z policjantem. Co masz na myśli? Nie rozumie mężczyzna. Tak w ogóle, czego tam szukałaś? Przyszłam do ciebie. Do mnie? Dlaczego? Nie widziałeś mojej obrony. Nie było jej na moim biurku. Nie jestem zaskoczona. Co się dzieje, Elif? Wiem, dlaczego nagle zniknął świadek w sprawie śmierci na budowie. Ktoś dał mu pieniądze. Kto? Dopóki nie zobaczysz potwierdzenia z banku, nie ma sensu, żebym ci to mówiła. Miałam ten dokument w torebce, dlatego ją ukradli, kontynuuje Elif. Jego kopię położyłam na twoim biurku, ona też zniknęła. Myślisz, że to wszystko przypadek? Znajdziemy ją. Chodź za mną. Oboje jadą do kancelarii. Kopia dokumentu została zapisana w pamięci kserokopiarki, dzięki czemu Kuzey może ją ponownie wydrukować. Robi duże oczy, widząc na potwierdzeniu przelewu nazwisko Suata Kaliskana. Jak to możliwe? Pyta mężczyzna. Dlaczego dał świadkowi pieniądze? Czy jest odpowiedzialny za to zdarzenie? Jeśli Handan jest w to zamieszana, drogo za to zapłaci. Jadąc samochodem, Ege spotyka Zeynep, która idzie drogą, ciągnąc za sobą walizkę. Zatrzymuje się obok niej, wysiada z auta i pyta, co to za walizka? Dokąd idziesz? Czy mój telefon jest już naprawiony? Odebrałeś go? Tak, chłopak przekazuje jej komórkę. Nie masz zamiaru mi wyjaśnić, dokąd idziesz? Do Edremit. Wsiadaj, zabiorę cię tam. To niemożliwe, pójdę sama. Zajmij się swoimi sprawami. Wystarczająco zawracam ci głowę. Ty jesteś moją sprawą, nie rozumiesz? Odpowiada Ege. Wiem, że twoje życie jest skomplikowane i jesteś zdezorientowana.
Może jestem samolubny, mówiąc ci, co do ciebie czuję, ale pozwól mi przynajmniej być przy tobie. Oboje wsiadają do samochodu. Prawda wyjdzie na jaw, zapewnia chłopak. Znajdziemy twojego ojca, obiecuję ci to. Bulent zauważa, że Zeynep nie ma w domu. Nazire wyznaje mu, że dziewczyna pojechała do Edremit. Mężczyzna natychmiast dzwoni do swojej sekretnej córki, jednak ta nie odbiera. Do jego domu przychodzi Belkis i przeprasza go za zachowanie swojego męża, a następnie rozmawia z Ferej. Meli powiedziała Zeynep wszystko o jej ojcu, oznajmia Ferej. Jak to wszystko? Co dokładnie? To, że jej zmarły ojciec nie był jej ojcem. I jak na to zareagowała? Pojechała do Edremit, żeby odnaleźć prawdziwego ojca, odpowiada mama Meli. Myślisz, że może go odnaleźć? Naprawdę nie wiem. Nie wiem już sama, w co wierzyć. Właściwie to jest mi jej szkoda. Nie współczuj nikomu, kochana. Zaopiekowałaś się tą dziewczyną i karmiłaś ją. Co jeszcze mogłaś zrobić? Miejmy nadzieję, że znajdzie ojca. Do salonu wchodzi Meli. Dobra robota, dziewczyno, chwali ją Belkis. Powiedziałaś to, czego nikt nie był w stanie powiedzieć. Należy się ciebie bać. Tymczasem Yildiz chowa pieniądze od Suata w swoim pokoju pod poduszką. Handan, obawiając się, że Elif zrobiła jeszcze jedną kopię potwierdzenia przelewu, dostaje mdłości ze stresu. Wkrótce przyjeżdżają do niej Kuzey i Elif. Handan całuje narzeczonego na powitanie, następnie kieruje wzrok na rywalkę i pyta ze zdziwieniem w głosie, dlaczego Elif jest z tobą? Czy twój ojciec jest w domu? Pyta Kuzey, ignorując pytanie Handan. Nie ma go. Czy masz do niego jakąś sprawę? Muszę go zapytać o kilka rzeczy. Jakich rzeczy? Chodzi o datę ślubu?
Nie, nie chodzi o ślub. Dlaczego twój ojciec próbuje utrudniać prowadzony przez nas proces? Zginął niewinny człowiek. Kiedy świadek miał zacząć mówić, nagle zapadł się pod ziemię. Potem dowiadujemy się, że twój ojciec wpłacił na jego konto dużą sumę. Dlaczego to zrobił? Handan, powiedz mi prawdę. Czy masz z tym coś wspólnego?